Dzień dobry, nazywam się Urszula Tomczak, jestem projektantem i ekspertem w firmie Soletanche Polska. Soletanche Polska to firma fundamentowania specjalistycznego. Zajmujemy się głównie budowami głębokich wykopów i posadowieniem pośrednim. Zajmujemy się tematami małymi, kubaturowymi, gdzie wykopy są niezbyt głębokie, a także inżynieryjnymi, trudnymi zagadnieniami jak obudowy wykopów stacji metra czy szyby startowe dla tarczy T B M, gdzie głębokości wykopu dochodzą do trzydziestu metrów, a grubości ścian szczelinowych nawet do stu pięćdziesięciu centymetrów. Jeśli chodzi o oprogramowanie midas G T S, to wykorzystujemy je głównie dla tych trudnych tematów, gdzie jest skomplikowana geometria, bardzo złożone warunki gruntowe, a wykopy dosyć głębokie. Ostatnim tematem, którym się zajmujemy i modelujemy w oprogramowaniu midas, są komory startowe do tarczy T B M, gdzie oprócz skomplikowanej geometrii, głębokiego wykopu, zagadnieniem jest wykonanie otworów w ścianach szczelinowych poprzez przechodzącą tarczę T B M, wpływ tych otworów, wpływ, y, wpływ nacisku tarczy na ścianę szczelinową, na rozkład momentów zginających, sił ścinających oraz przemieszczeń w obudowie głębokiego wykopu.